Lorenzo Pérez, se le solicita una reflexión. dobra. Jak Bóg mógłby cię karać? Źle cię osądziłam. Byłam dla ciebie niedobra. Nie warto do tego wracać. Nie płacz. Dość już o tym. Zdenerwowałaś się. Musisz coś zażyć. Trzeba wezwać lekarza. Uspokój się. Nic mi nie jest. Gdzie, Omar? Tu jestem. Ty zawsze jesteś koło mnie. Tyle Ci zawdzięczam. Wie pan już wszystko? Niestety. Ponieważ dziewczyna jest w pewnym sensie pana dzieckiem, chciałem pana o wszystkim poinformować i zapytać, co sądzi pan o naszych podejrzeniach. Proszę powiedzieć szczerze. Uważa pan, że mogła to zrobić? Tak. Niestety. Zatem wezwiemy ją na przesłuchanie. Estefania wyjechała z miasta. Możemy wiedzieć dokąd? Do Acapulco. Tam ją znajdziecie. W jakim hotelu się zatrzymała? Nie powiedziała mi. Rozumiem, że to dla pana bolesne. Ale nie powinien się Pan zadręczać. Możliwe, że nasze podejrzenia są bezzasadne. A pana córka nie ma ze sprawą nic wspólnego. Trudno mi uwierzyć, że uknuła tak wyrafinowany spisek. Nie wierzę, by była zdolna do takiej potworności. A ja wierzę. Ma pan powody, by tak sądzić. Owszem. Ona nienawidzi Mariciuj. Idź, odpocząć, mamo. Czuję się już lepiej. Zostanę z Tobą na noc. Nie trzeba. Zobaczysz, że będę tylko spała. O Mariusz wyszedł? Na chwilę. Jak wróci, poproszę, żeby cię odwiózł do domu. Nie, córeczko. Jutro będę spokojniejsza. Muszę przywyknąć do myśli, że nigdy już nie będę widziała. Muszę, bo jeśli mnie nie wyleczą. Jeśli Bóg zechce, wszystko będzie dobrze. Na pewno, kochanie. To zmienia postać rzeczy. Jeśli istnieje motyw, nasze podejrzenia mają mocniejsze podstawy. Przykro mi. Traktowałem Estefanie jak córkę. Początkowo wierzyłem, że nią jest. Otworzyłem przed nią nie tylko dom, ale i serce. Okochałem ją, bo pragnąłem mieć potomstwo. A wiedziałem, że już się go nie doczekam Okazało się jednak, że to było oszustwo Stefania, z której byłem taki dumny Nie była moją córką Potrzyła się pod nią Proszę Kto przyszedł, mamo? To jest... Cześć. Co słychać? Nie widzisz mnie? A może mnie nie poznajesz? Co jej jest? Mariciu i cię nie widzi. Oślepło. Oślepła. Jeśli Stefania chciała usunąć moją córkę, nie będę miał dla niej litości. Muszę być nieprzejednany. I będę. Zatem, panie sędzio, nie wiem, w jakim hotelu się zatrzymała. Jest z ciotką Izabelą Rojas. Sprawdzimy każdy hotel i znajdziemy Estefanię interesuje Proszę dać mi znać, kiedy ją przywieziecie. Będę śledził sprawę. Do widzenia. Zostałem przesłuchany przez policję. Uważają, że było to zaniedbanie bądź próba zabójstwa. Wszystko mi jedno. Czuję, że zostałam ukarana za to, że nie rozumiałam mamy, która musiała mnie zostawić, bo czuła, iż zbliża się śmierć. Przestań to powtarzać. Sprawiasz mi ból. To prawda, mamo. Ale mówię to po raz ostatni. Obiecuję. Dobry wieczór, Kandelario. Dobry wieczór, panie sędzio Wrócił pan sam? Tak Jak się czuje Mariciu? Nie wiem Cecilia ci powie Nie zostanie tam z nią? Nie Zadzwoniłem do niej i powiedziała, że jedzie do domu więc nie wraca pan ze szpitala. Musiałem udać się gdzie indziej. Nie czuję się dobrze. I nic tam po mnie. Specjalista, który ma obejrzeć Mariciu i jeszcze się nie zjawił. Musimy poczekać do jutra. Jadł pan obiad? Nie. A kolację? Nie. Na pewno opadł pan z sił. Poczęstuję pana grzankami. Nie trzeba. Nie mam ochoty. Trzeba jeść, żeby mieć siłę. Dobre odżywianie to podstawa. A moje grzaneczki posmakują panu. Y estos molletitos, uy, le van a encantar, me están quedando deliciosos. sueño. Y este es senna. Trosca. Śpij, kochanie. No, no, omar, nie i zasnę, nie dopóki nie przejdzie Omar i nie Mario zabierzecie Jesus, do domu. Maria de Jesus, Ay, proszę cię. Nazwałaś mnie tak jak ojciec Anselmo. Anselmo. Nie, Anselmo. nie lubi imienia Mariciuj. Zawsze Maria mówi do mnie Maria de Jesus. Ja też lubię to imię. Nadał ci je ojciec Anselmo i nie mógł wybrać lepiej. Kto? Hmm. Kto przyszedł? Omar. Dobrze, że wróciłeś. Chcę, żebyś odwiózł mamę do domu. Z przyjemnością. Nie trzeba. Niech zostanie z tobą, a ja pojadę taksówką. Jutro przyjadę z twoim synkiem. Jak ci na imię? Juan Miguel, Juan Miguel, prawda? Miło Cię poznać. Jestem Twoim dziadkiem. Jakiś Ty ładny.